Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj, moi drodzy, test, recenzja i prezentacja gamingowego routera od firmy T P-Link. Jest to Archer G X dziewięćdziesiąt A X sześć tysięcy sześćset. Router wszystko mający. Prawie. Zapraszam. Najpierw, moi drodzy, zobaczmy, co mamy w tym pięknym, kolorowym opakowaniu. Gustownym, czarno, czerwono, złotym. Otrzymujemy gabarytowo małą, ale dosyć grubą instrukcję obsługi, jak skonfigurować, zainstalować i wyposażyć nasz router, przygotować do pracy. Sam router, ale do niego wrócimy za chwileczkę już w konkretnym, szczegółowym opisie. Pod spodem mamy aż osiem anten, e, które dostarczył producent do tego routera. Pudełeczko obok jest zasilacz i powinien być jeszcze patchcord, ale że jest to sample testowy, no to jak zwykle ktoś zapomniał odpiąć. No i sam router, troszkę gruby, około dwudziestu centymetrów ma każdy z boków. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie większy. Dodam od razu, że router ma trzyletnią gwarancję producenta. Tak on się prezentuje w pełnej okazałości, od taki pajęczak. Mm, dosyć sporo tych anten, ale fajna rzecz, że te anteny są wtykane, a nie jak w większości routerów przykręcane. Z racji konstrukcji i wgłębień, gdzie te anteny się zatrzaskuje, no nie byłoby możliwości zrobienia przykręconych tych anten, chyba że na jakichś wysięgnikach. Jest bardzo fajne, oszczędza bardzo dużo czasu przy montażu tych antenek. One nie są za to ruchome, nie, znaczy ruszają się troszeczkę tylko i wyłącznie na tyle, na ile mają tam luzu na mocowaniu, ale tak naprawdę nie są odchylane, ani nie można nimi w żadną stronę manipulować. Router, no cóż, więcej Wam powiem o budowie, o wyglądzie, o wykonaniu, jak to, że jest cały plastikowy. Od spodu za to ma takie gumki, na których go stawiamy i doskonale brudzi stół, jak widać na załączonym obrazku, ale też możemy go powiesić, ma miejsca montażowe, możemy go powiesić na ścianie, jakbyśmy mieli takie życzenie. Wtedy będzie wyglądał tak. O, albo od frontu tak. O, proszę bardzo, można się w nocy wystraszyć. Na środku dioda sygnalizująca status pracy w formie takiego trójkącika i porozmawiajmy sobie najpierw o tym, co ma na zewnątrz, o portach i o przyciskach, które są tutaj na nim. Na przedniej ściance ma trzy przyciski, moi drodzy. Od włączania, wyłączenia L E D, od włączenia W P S a i przycisk Wi-Fi on-off, szybkiego włączania, wyłączania. Na tyle koło portów znajdziemy jeszcze przycisk zasilania i dosyć wgłębiony taki przycisk reset, który wymaga użycia szpilki albo jakiejś tam igiełki, żeby się do niego dostać. Będąc już przy portach, wejściowy port W A N to jest dwa i pół gigabita prędkości. Pozostałe cztery porty LAN to są jednogigabitowe porty. Jest też wejście na zasilanie, dodatkowy zasilacz, który widzieliście, fizyczny przycisk, tak jak Wam powiedziałem, on-off, a na prawym boku dwa porty U S B, U S B dwa zero i U S B trzy zero. Możemy stworzyć tutaj serwer wydruku, możemy stworzyć serwer plików, na przykład na Sambie coś postawić, jakiegoś swojego F T P a postawić, Bez żadnego problemu ten router również takie funkcjonalności nam tutaj udostępnia. Sam router jako urządzenie jest wyposażony w dosyć konkretne, konkretny procesor. Jest to Broadcom, czterordzeniowy Broadcom pracujący z prędkością, z częstotliwością tysiąc pięćset megaherców. Do dyspozycji ma dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci RAM i sto dwadzieścia osiem megabajtów pamięci flash. Kiedyś takie parametry miały nasze domowe komputery, a tutaj proszę, w routerze. Jest to router pracujący w standardzie oczywiście najnowszym Wi-Fi sześć, czyli to, co dużo z Was poszukuje. Wiele osób zamawiających mnie komputery pyta właśnie, żeby karta sieciowa na płycie głównej była już wyposażona, była już w standardzie Wi-Fi sześć do szybkiej komunikacji bezprzewodowej. Pracują w dwóch standardach, osiemset dwa jedenaście A X A C N A to jest pięć gigaherców i osiemset dwa jedenaście A X N B G to jest dwa przecinek cztery gigaherca. A X sześć tysięcy sześćset, czyli mamy tutaj trzy pasma pięciogigahercowe o prędkości cztery tysiące osiemset cztery megabity na sekundę, pięciogigahercowe o prędkości tysiąc dwieście jeden megabitów na sekundę i dwa przecinek cztery gigaherca o prędkości pięciuset siedemdziesięciu czterech megabitów na sekundę. Urządzenie może pracować jako router, jak sama nazwa wskazuje, oraz jako punkt dostępu. Obsługuje też I P T V, szyfrowanie sieci W P trzy, posiada antywirusa, Home Care, wykrywanie niezabezpieczonych witryn, ochrona przed atakami, kwarantanna zaatakowanych urządzeń, powiadomienia i dzienniki. To się wszystko ładnie nam samo odświeża. Router ma dużo, dużo, dużo innych fun-, funkcjonalności, ale dzisiaj moglibyśmy o tym rozmawiać godzinami, ale dzisiaj chcę Wam podkreślić, podać, opowiedzieć o tych głównych, pokazując jednocześnie, jak wygląda menu tego gamingowego T P-Linka Archer G X dziewięćdziesiąt. Po pierwsze, Game Accelerator wykrywa i optymalizuje ruch generowany przez gry, aby zredukować opóźnienia do minimum. Jest tu lista takich gier, która jest zaim-, zaimplementowana w tym routerze. Niestety on spoza tej listy nie potrafi sobie sam wyłapać tego, ale możliwe, że można tutaj dodać coś od siebie, jakąś swoją grę, w którą gramy, a nie ma jej na liście. Statystyki gry zapewniają dostęp do szczegółowych zestawień w celu analizy w czasie rzeczywistym opóźnień, czasu gry i wykorzystania zasobów systemowych. Game Protector, ochrona antywirusowa Home Care, dba o bezpieczeństwo wszystkich kont i całego systemu. Beamforming, ukierunkowane sygnały sieci na klienta umożliwiające zwiększenie zasięgu Wi-Fi. cztery T cztery R, czyli wiele strumieni w ramach jednego pasma wzmacniania, wzmacnia jego odporność na zakłócenia transmisji danych. Trzy pasma, to o czym mówiliśmy. Rozdziela urządzenia pomiędzy dostępne pasma, aby zapewnić ich optymalne działanie. mumimo cztery razy cztery pozwala na jednoczesną komunikację z kilkoma klientami obsługującymi mumimo, czyli wasza karta sieciowa też musi mieć umiejętność, tą funkcję pracy w systemie mumimo. M U M I O. No tak, bo to powinno brzmieć.
O F D M A zapewnia możliwość komunikacji z wieloma klientami Wi-Fi sześć naraz z tą samą prędkością, nie deklasując żadnego, nie spychając go na margines. Airtime Fairness poprawia wydajność sieci, ograniczając nieefektywne wykorzystywanie przepustowości pasma. Jak przez przypadek za dużo klientów mamy na jednym kanale, to on tych klientów sobie porozdziela. No jak nam jeden klient, nie wiem, ssa za dużo, to troszeczkę mu zwolni ten transfer i przydzieli drugiej osobie, która na przykład potrzebuje coś tam na szybko sobie sprawdzić. D F S umożliwia dynamiczny wybór częstotliwości, tutaj aż do stu sześćdziesięciu megaherców dla pasma pięć gigaherców. No i potrafi pracować w ośmiu strumieniach. To znaczy, że urządzenia mają do dyspozycji jeszcze większą przepustowość. Podsumujmy sobie, moi drodzy, piekielnie szybki, jak na swój standard, wykorzystujący prawie go w pełni. E, trzypasmowy router, który ma dużo fajnych funkcjonalności, szczególnie jeżeli dużo użytkowników jest podpiętych do naszej sieci domowej. Dzieci z tabletami, dzieci z smartfonami, rodzice z smartfonami, komputery, laptopy, smart T V, radio internetowe, kamery do monitoringu naszej posesji. To wszystko przepływa przez sieć. Router bardzo ładnie umie sobie to uporządkować, uszeregować, wykryć, który użytkownik na przykład gra i przypisać mu najniższy czas dostępu, żeby ta gra miała jak najniższe pingi, więc jest to fajne i to faktycznie działa w praktyce. Więc moi drodzy, jak ktoś się zastanawia nad takim gamingowym routerem, swoim internetowym centrum domowym, do którego można podpiąć naprawdę wszystko, plus zrobić z tego serwer wydruku, albo jakiegoś małego F T P-a, albo udostępniać pliki w swojej domowej sieci innym użytkownikom, na przykład dzieciakom bajki gdzieś tam wrzucić, bardzo fajna rzecz. On kosztuje około tysiąc trzysta złotych z groszami. Link do Morele kropka net znajdziecie pod filmem w opisie, a ode mnie otrzymujemy ją rekomendację i wyróżnienie za wydajność. Do tego plusem jest, że do tego routera możemy wgrać oprogramowanie firm trzecich, jakieś customowe. Router T P-Link to udostępnia, udostępnia też narzędzia do tego. Można to pobrać ze strony producenta, ze strony T P-Linka, więc bez problemu możemy sobie wgrać inny soft niż tutaj fabrycznie producent nam zainstalował, jeżeli mamy oczywiście taką potrzebę i umiemy go sobie skonfigurować, bo to nie jest taki hop siup. Bardzo mocny sygnał, naprawdę pozytywnie mnie też pod tym względem, e, zaskoczył.
Większość routerów mam taką ciekawą zabudowę, ponieważ jest jedno studio, drugie jakieś tam pomieszczenie i między nimi jest taka dosyć gruba ściana nośna z pustaków. I powiem Wam szczerze, że przez dużo routerów ma problem z przebiciem się sygnałem przez tą ścianę. Ten router nie miał żadnego problemu. Więc zdecydowanie jak najbardziej na plus, jeżeli ktoś potrzebuje właśnie mocny router do jakiegoś większego domu, mieszkania, biura, hali, ten T P-Link mu całkowicie wystarczyć i prawdopodobnie nie będzie musiał, musiał kupować żadnych dodatkowych wzmacniaczy sygnału. No chyba że mamy pomieszczenie zrobione na kształt klatki Faradaya. Także ode mnie, moi drodzy, to tyle z tego testu, recenzji i prezentacji tego internetowego pająka, jakim jest T P-Link Archer G X dziewięćdziesiąt. No, dajcie mi znać pod filmem w opisie, co wy myślicie o takim pajęczaku. Czy byście go powiesili na ścianie, czy postawili na biurku i czy chcielibyście sprawdzić funkcjonalność dla graczy przyporządkowania im najszybszego pasma i pomocy w uzyskaniu jak najniższych pingów, które oczywiście też można przeglądać w logach tego routera. Trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć. Hej.